Ahoj piraci! Dzisiaj Pirat Ticket wraz z piratem Simonem, którego gdzieś wcięło. Gdzie pan jest? To weź poczekaj trochę. Dobra, i widzowie, dzisiaj będziemy... Co? Gdzie ty jesteś znowu, chłopie? Pozdrawiam! Pozdrawiamy Orzeszka na najnudniejszym odcinku świata. Pozdrawiam Orzeszka na <laughs> najnudniejszym odcinku tego. Czy to są te lądy, czy nie? Idziemy z rzeką, płyniemy. Rzeką bez... Ua! Polecam wysłuchać nową piosenkę Gipsa Drive. Bardzo fajne. Simon. No podam, podam, bo to jest Bedrock and Java Edition server. Idziemy na odchlan. Dupa. Tam była strzała i...
Ja widziałem taki diamentowy ten.
A idziemy? Dobrze płynę. 9 koła dobite, a musimy... 9 koła dobijam. 9 koła dobiję. To Ej, a jakie będą koordynaty ostatnie? 7, 2, 7, 5. Gdzie ty jesteś?
72752. Jak? 72 tysiące? Dobra, 2007. Czyli teraz nabijamy drugie kordy, czy pierwsze? Nie, chłopie, czekaj. Ja nie chcę pływać. Ja nie chcę pływać. No weź to, błagam, przyjmij, bo ja nie chcę. No wiem, ale ja nie chcę jej samemu. Wow! Dreamboat Clutch na wodzie. O, mam 30. Ej, jak będziemy na wyspie, to dasz mi ten hajs na... Ej, czemu my się cofamy? Aha, bo ja się cofałem. Ja się cofałem. Ej, ale drugie kordy się teraz cofają. Jak się... Ej, ja mogę plusować... Nie, chłopie! Gdzie ty płyniesz? Najgorsze jest to, że ja nie mogę... Że ja nie mogę mapy otworzyć serwera, bo... Nie będzie fajnie. Co to się... Ty, nie mogę górę płynąć. No już lepiej. No halo! I myszka mi się zepsuła. No halo, no! Tylko czekaj na mnie, bo tu się coś dziwnego dzieje. No nie można, no. Ale nie mogę po ludzku łódki postawić i do niej wejść. Nie, chłopie, ja się topię. Jak nie masz?
Aha, bo ja miałem shifta, jakim ja chłopie jestem mózgiem.
To fajnie,
Jak znowu na miejscu jesteś? Nie, chłopie. Ratuj mnie. Ty jesteś... Nie poczekasz na kolegę, tym bardziej, że odcinek nagrywa. No weź to. Czyli teraz będziemy tego wbijać. Teraz potkę? Czy nie jeszcze? A pijemy. Ej, nie. Jeszcze. Płyniemy jeszcze. W którą stronę plusujemy? W tamtą plusujemy te ostatnie kordy. Gdzie ty jesteś?
Tak, tak.
Co? Dobra, ja płynę obok ciebie, bo ja nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie płynąć, bo... No.
Wędko mamy pierwszy dobrze, a my niszczymy. Musimy tylko więcej mieć. 1300.
No to płyniemy, chłopie, nie poddajemy się. Co ty robisz? Czemu ja mam taką szybką łódkę? Wychłeptać tą potkę, czy... Zbugowana woda. Wychłeptać wodę, czy...
Wtedy jak...
Ja kojarzę mapie, kojarzę to zadanie, kojarzę to zadanie.
Ej, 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 ej. Opie, jak chcę się z pająkami pobić. Ja... No mój pająk! Ja się chcę pobić! Tak ogólnie to zajmowałem Nypkowi z Chesta tą tarczę. Kiedy my liwujemy klan?
Nie wiem.
W ogóle ten odcinek przez grupę naszą, ten odcinek trwa 10 minut. Ale to fajnie, bo mniej pamięci mi zeżre na kompie.
Bo ja prawie...
A ile jest?
Aha, bo ja tam ile jest?
Ty zobacz, bo ja nie mogę, wiesz. Ej, a my teraz jesteśmy na Australii, czy gdzie? A jesteśmy na takiej wielkiej, gigantycznej wyspie, czy nie? A będziemy na nią szli?
To
A to chyba nie chodzi o tą wyspę, co ja chciałem, bo ja nie miałem obok państwa. Mamy ten.
Na dwa
Dobra, ja już prawie mam dwa, ja już mam dwa koła. Ile masz? Ja 200.
Ja chyba też
200. Aha, bo jesteśmy obok siebie, wiesz? No właśnie. Go, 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 go! Gaz!
Teraz mam zabijać.
I zauważ, że tutaj praktycznie nikogo nie było, bo
A wiesz, co jest fajne? Że na Australii... Że na Australii nie ma random TP. O, ty. Ile mam jeszcze tą? Ty mogłem... Ja nie wiem, czy ja... To dobrze.
Powinno to być przed nami.
A gdzie ty teraz? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Dobra, widzę cię. Jest ta wyspa? A to jest ta... Co?
To jest mega, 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 mega.
Jak to jest ta wyspa, to walę... To jest ta wyspa? Walę boat clutcha, chłopie, mnie to nie obchodzi. Jesteśmy na wyspie, muszę walnąć boat clutcha. Uuu, wyszedł mi boat clutch! Zero damage'a! Boat clutch zero damage'a. Sprawdźmy, czy bym dostał damage'a w ogóle. Czekaj, Simony, chłopie. No dostałbym damage'a, a nie dostałem nic. Zrobiłem boat clutcha i dowodem jest ten odcineczek. Gdzie ta wyspa jest szczęśliwa. Zrobiłem boat clutcha za pierwszym razem na tej wyspie. I tepam do ciebie. Ej, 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 Simon. O. O.
To jest mega duża wyspa.
Po odcinku sprawdzam ten. I teraz znaleźć jakieś gładkie tereny, prawda? W sensie, żeby mniej lasu znaleźć. Ja widzę, że to jest dżungla. Teraz jest ta mniejsza część dżungli.
Gdzie jesteś? Simon?
To chyba teraz nie wiem, to jest taka.
Gdzie jesteś?
Ja na górze.
Gdzie ty jesteś?
Ej, czy gdzieś tak przy obrzeżu?
Nie wiem, chyba lepiej będzie przy obrzeżach, bo mamy dostęp do wody. A woda może dać nam... Przyjmij tepa. A ty jesteś bardziej...
Bo ja widziałam
Ja mam full... Ale weź mi, przyjmij mojego tepa, please. 20 koła starczy. Albo 19, bo ja mam 31. Dobra, przelewy 24. <laughs> Tylko chodź do mnie, tylko... O. Ła! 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 Siema. Zajmałeś. Przelewy 24 i teraz patrzcie na mój hajs. BOOM! 50 koła. Opuść państwo. Opuściłeś Imperium Samuraj. Teraz jak to zrobić? Jak zrobić państwo? Jak? Co?
Państwo królów, ok? Państwo królów. Albo... No to jak może być? Pomyśl. Co? Okej. A może być spacja? Widzowie! Ty państwa! Agresywne czy to drugie?
Nie no, nie agresywne, nie wybieram.
Dobra. Jest beacon.
Weź nie dawaj, weź nie dawaj.
A jak? Ale przez co? Co? Jak?
Nie.
In. Nie da się. Right. Nie. Jak? Jak? Bo ja cię mam... Ciszej. A ja możemy przestawić państwo? W sensie ten beacon? Simon. 5 koła. Ej, nie ma... Co? Czekaj, jeszcze raz trzeba stworzyć, bo skopałem <laughs> beacona. Ale... Co? Nie mam beacona w EQ. Ale mogę, nie mogę jeszcze raz państwa zrobić?
Co? Ja bym chciał w jakimś innym miejscu tego beacona gdzieś, bo jest... Co jest? Laga mam.
Tutaj już nie są na Tinderze po pierwsze. Drugie tylko
Ja bym chciał nowe państwo. No nie wiem. Ale ja mam jakiegoś dzikiego laga, ja muszę chyba odcinek skończyć, więc widzowie, naszym lagiem skończymy odcinek. Narka.